Cześć, siemanko, witam Was na kanale Kącik Popkultury. Po dłuższej przerwie troszeczkę wracam do Was z kolejnymi materiałami. Dzisiaj będę rozmawiał o tym w sumie, czym żyje cała Polska, jeżeli chodzi o filmy i w szczególności seriale, mianowicie o serialu na Netflixie o roku 1670. Zapraszam.
Goonies never say die!
Hi.
Liar!
Kącik Popkultury.
Tak jak powiedziałem, będę do Was dzisiaj mówił na temat roku 1670, czyli serialu, którym żyje cała Polska, gdzie po prostu każdy Facebook, wydaje mi się, i Instagram, czy jakiekolwiek inne medium jest zawalone recenzjami, opiniami, newsami i w ogóle tylko i wyłącznie tym właśnie serialem. No też na pewno teraz trochę to przygaśnie, bo już premiera miała swoje miejsce w tamtym tygodniu. Ja nagrywam to dzisiaj we wtorek. Także wydaje mi się, że ten boom jest trochę mniejszy, ale mimo wszystko wydaje mi się, że teraz chyba też się wstrzela jeszcze swoją recenzją w ten panujący trend. No i teraz jest takie podstawowe pytanie, skąd się wziął ten trend i czy faktycznie to całe zamieszanie wokół tego serialu jest warte? Ja na wstępie powiem, że tak, bo ten serial mi się bardzo podobał, ma swój klimat, ma swój humor i w ogóle jest w jakiś sposób oryginalny. Bartłomiej Topa również stworzył oryginalną postać, jest to coś nowego, czego jeszcze mi się wydaje nie było, jeżeli chodzi o tego typu produkcje, w szczególności polskie. I teraz porozmawiajmy o tym, ja z wami porozmawiam, ale już tak się czuję, jakbyście byli gdzieś tam blisko mnie i tak pozwolę sobie powiedzieć, że porozmawiamy razem. W każdym razie chodzi mi o to, że dużo osób tak się zastanawia, czy jest sens po ten serial sięgać, bo są takie opinie, że jest to śmieszne, że jest to satyra społeczeństwa i tak dalej, i tak dalej, a z drugiej strony jak zwykle mamy te wszystkie negatywne opinie typu przecież to jest zakłamanie historii, przecież tak nie było i tak dalej, i tak dalej. Nie, ten serial jest tylko i wyłącznie formą satyry, jest formą po prostu pokazania tego, jak wygląda nasze społeczeństwo dzisiaj. Jest wiele odwołań, które po prostu świadczą o tej trochę naszej dzisiejszej teraźniejszości, jak na przykład tematy klimatyczne, czy jak wygląda aktualna scena polityczna, jak wygląda Kościół i tak dalej. Można znaleźć bardzo wiele aluzji w tym serialu, jeżeli chodzi o naszą obecną rzeczywistość. Dlatego wydaje mi się, że taka forma wyrazu, jakim jest właśnie przeniesienie widza do roku 1670, w którym się dzieje również akcja, do takiej wioski, można powiedzieć kolokwialnie zabitej dechami, gdzie po prostu wszędzie jest tylko błoto, gdzie dywan, czerwony dywan hollywoodzki to jest po prostu rozrzucenie siana pod nogami tych, którzy do takiej wioski przyjeżdżają. W każdym razie po prostu, jeżeli chodzi o taką recenzję bezspoilerową, ja się bawiłem podczas tego serialu bardzo dobrze, często się śmiałem, czasami żart jest cringe'owy, czasami jest nietrafiony, ale w większej mierze jest taki naprawdę smaczny i mi się to oglądało przyjemnie. Czytając te wszystkie recenzje bez spoilerów, bo miałem szczęście tylko na takie trafiać, i też te wszystkie opinie przeglądając, czy to na Facebooku, czy na naszym fanpage'u, czy na innym, zauważyłem, że naprawdę to jest coś wartego oglądnięcia. I miałem takie poczucie w sobie, że no przecież muszę to obejrzeć jako fan polskich produkcji, przecież nagrywam też dla Was ten program, więc wydaje mi się, że to też będzie równie dobry content. I powiem Wam, że tak jak Wam od początku mówię, że jest to dobry serial, tak trochę miałem taki zawód po całym seansie całego serialu, że jednak oczekiwałem czegoś więcej. Że to było takie poprawne, że to było oryginalne, śmieszne i tak dalej, takie stonowane, wyważone, te odcinki nie były przeciągane, były takie w sam raz, one trwają około po 30 minut, więc ten serial się ogólnie bardzo szybko ogląda, zwłaszcza że co chwila coś się dzieje, coś nowego, nie ma żadnych wątków na siłę ciągniętych i tak dalej. Ale jednak miałem coś takiego, że coś mnie chwyci bardziej, nie? I ostatecznie mnie nie chwyciło. No to był taki serial, który obejrzałem, miałem takie, no obejrzałem, zrecenzuję go dla Was, jestem już w tej części widzów w Polsce, którzy ten serial obejrzało. Natomiast nie jest coś to takiego, co zostawi we mnie jakieś takie mega wielkie wspomnienie, co będzie dla mnie takim jakimś punktem zawsze powrotu do czegoś, porównania. Wydaje mi się, że ten serial się nie odbije jakimś wielkim echem, jeżeli chodzi o późniejszy czas. Też teraz czytałem, że dużo osób chce, żeby była jego kontynuacja, drugi sezon i kolejne. Jednak no, wydaje mi się, że to będzie miało sens, tak jak inne seriale, które miały dobry debiut w postaci pierwszego sezonu, ale nie jest to, podkreślam, coś tak wybitnego, bez czego na przykład seansu nie przeżylibyście, o tak powiem. Więc jakby dla mnie warto jest ten serial obejrzeć, na pewno, bo jest to fajna forma rozrywki, jest to śmieszne i ma to swój sens i cel zarazem w swoim przesłaniu, ale nie jest to coś takiego, co, nie wiem, co zmieni wasze życie, o tak powiem, nie? Że po tym seansie nie będziecie mieli jakiegoś takiego ani moralniaka, ani na jakiś, nie wiem, na jakąś eurekę nie wpadniecie. To tak nie działa. To jest taki po prostu bardzo poprawny serial, jest bardzo ładny, gra aktorska jest poprawna, no wszystko w tym serialu w zasadzie się klei. I jest dobry scenariusz, i są oryginalne pomysły, i jest dobra więź bohaterów, i mówię, to już powtórzę się, ale aktorzy zagrali bardzo dobrze, a Bartłomiej Topa zagrał wybitnie główną postać najsławniejszego w Polsce Jana Pawła, prawda? No więc jakby też nie przeciągając tej recenzji i nie spoilerując za dużo, zachęcam do obejrzenia tego serialu, bo jest tego warty. Jest to polska produkcja, która trochę zmieni, wydaje mi się, postrzeganie też polskich produkcji, że one idą trochę w inną stronę. Też w tym roku mieliśmy dużo polskich produkcji i też będzie ich jeszcze więcej w przyszłym roku.
Więc mojego kontentu dla Was będzie równie co niemiara. Więc jakby no też fajnie, że takie rzeczy powstaje. My się cieszę, że docieramy do innych widzów, w szczególności do tych młodszych, bo oni też więcej z tego wyciągają. Nie ma takiej nudnej, żmudnej historii stricte, tylko jest taki wątek, że wtedy właśnie były takie szlacheckie rody, że byli magnaci, że byli chłopi, oni nie mieli praw, etc., etc., etc. Ale to wszystko jest na tle fajnego humoru i naprawdę przyjemnej fabuły. Także ode mnie polecajka, polecam Wam obejrzeć ten serial Rok 1670 na Netflixie. No i co, słyszymy się przy omówieniu kolejnej polskiej produkcji. Dzięki, trzymajcie się, cześć. No i już w tym momencie mogę Wam życzyć wesołych świąt. I koniecznie obejrzyjcie naszą recenzję, którą razem z Przemkiem Wilkiem nagraliśmy na temat Uwierz w Mikołaja w takim świątecznym klimacie. Jeżeli tylko film jest grany w waszych kinach, to koniecznie wybierzcie się także na Uwierz w Mikołaja. Dzięki bardzo, cześć.